W tym filmiku skupimy się na tym, co wpływa na to, iż cena za katalizator często bywa bardzo wysoka. Chyba każdy wie, iż reaktor katalityczny w swoim środku zawiera metale szlachetne takie jak platyna, pallad i rod. Bardzo często bywa, iż taka platyna z katalizatora i cena jej jest wyższa niż cena złota. Nie bez powodu mamy do czynienia z nagminnie występującymi kradzieżami podzespołów. Jak wiemy, te cenne metale szlachetne odpowiedzialne za wysoką wartość podzespołu wykorzystuje się, ponieważ wykazują one właściwości katalityczne i w wyniku wchodzenia w reakcję ze spalinami są w stanie zredukować zdecydowaną większość toksycznych związków w nich zawartych. Wchodząc na strony skupów, bez problemu odnajdziemy przykładowe ceny katalizatorów. Pamiętajmy jednak, iż ceny podane na stronie są zawsze wyłącznie szacowanymi, a na ostateczną wartość naszego podzespołu wpływa chociażby aktualny kurs metali szlachetnych. Przypominamy, iż skup katalizatorów to nie jedyne rozwiązanie dla naszego niesprawnego podzespołu. Zawsze warto sprawdzić uprzednio, czy ten nie nadaje się do regeneracji. Taki zabieg bowiem potrafi przywrócić podzespołowi porównywalne parametry do tego z półki sklepowej, zaś różnica w cenie będzie znacząca. Oczywiście na naszą korzyść. Więcej informacji o katalizatorach znajdziecie na naszej stronie w w w kropka filtry myślnik d p f myślnik f a p kropka p l.